Cześć, witam Was serdecznie na kanale Psi Głos w odcinku poświęconym kwasom omega-3. W tym odcinku dowiecie się, co to są kwasy omega-3, czy warto je suplementować, w jaki sposób je suplementować. Zapraszam do oglądania. Materiał powstaje we współpracy z firmą Pokusa, która jest sponsorem dzisiejszego odcinka. Na pewno nieraz słyszeliście o kwasach omega-3, kwasach omega-6, natomiast co to właściwie jest? Kwas omega-3 i kwas omega-6 są to kwasy tłuszczowe. Kwasy tłuszczowe są niezbędne do budowy i prawidłowego funkcjonowania błon komórkowych. No ale co to są te błony komórkowe i o co tutaj dokładnie chodzi? Słuchajcie, nasze ciało i ciało naszych psów, kotów i innych zwierząt składa się z komórek i każda komórka otoczona jest właśnie błoną komórkową. I kiedy na studiach uczyłam się, jakie są funkcje błony komórkowej, to żeby odpowiedzieć na takie pytanie na egzaminie, potrzebowaliśmy chyba z dwóch stron A4. Tych funkcji jest cała masa. Ale w skrócie błona komórkowa odpowiada m.in. za transport międzykomórkowy, czyli tutaj to właśnie przez nią dostają się różne substancje do środka komórki i też różne substancje ze środka tej komórki zostają wydalone przez błonę komórkową na zewnątrz, też na samej błonie komórkowej zachodzą różne procesy, oprócz tego błona komórkowa odpowiada za odbiór bodźców. No generalnie tych funkcji jest cała masa, a weźcie pod uwagę, że nasz organizm, czy organizm waszego kochanego psiaka składa się z bilionów komórek, więc tych błon komórkowych też macie w sobie biliony i jak tutaj coś nie będzie grało, no to może być problem. Kwasy omega-3 są szczególnie ważne, jeżeli chodzi o komórki nerwowe. Taka ciekawostka, wiedzieliście, że mózg składa się w 60-70% z kwasów omega-3? No właśnie, więc to już daje coś do myślenia. Jeżeli chodzi o kwasy omega-3, to zarówno my, jak i psy musimy je przyjmować z pokarmem. Aktualnie pokarm, którym się żywimy i my, i ludzie, charakteryzuje się bardzo dużą ilością kwasów omega-6. No i tutaj przechodzimy do kolejnej sprawy. Taki idealny, najzdrowszy stosunek kwasów omega-6 do kwasów omega-3 to 1 do 1. W pokarmach, które przyjmują nasze psiaki, jak i zresztą my też, jest zdecydowana przewaga kwasów omega-6. I jest ich kilkadziesiąt razy więcej niż kwasów omega-3, więc te proporcje są zupełnie nie takie, jak być powinny. No i teraz do czego prowadzi taki nadmiar kwasów omega-6 w diecie psa? I człowieka też. Generalnie często, jeżeli chodzi o takie zagadnienia dietetyczne, to często te same zasady obowiązują w żywieniu psów, jak i ludzi, ponieważ mamy podobną fizjologię. Nie zawsze tak jest, ale w przypadku kwasów omega-3 tutaj większość rzeczy się pokrywa. Więc nadmiar kwasów omega-6 w diecie jest po prostu szkodliwy. Prowadzi do przewlekłych stanów zapalnych, nawet do nowotworzenia, do problemów z układem nerwowym, do problemów z sercem. No generalnie Nie jest to nic dobrego, dlatego tak ważne jest, żeby te proporcje kwasów omega-6 do kwasów omega-3 jak najbardziej zbliżyć do siebie. Raczej nie jesteśmy w stanie osiągnąć stosunku 1 do 1, natomiast jak najbardziej wskazane jest suplementowanie kwasów omega-3, ponieważ tych kwasów omega-6 i my, i psy przyjmujemy za dużo w stosunku do kwasów omega-3. Pies nie wytwarza sam kwasów omega-3, więc po prostu musi je dostać z pożywieniem. Można psu wprowadzić ryby do diety, ale też można używać suplementów. Źródłem kwasów omega-3 dla psów nie mogą być żadne oleje roślinne. W olejach roślinnych znajduje się kwas tłuszczowy ALA i my ludzie jesteśmy w stanie go przekształcać do kwasu DHA i EPA, natomiast i tak z niewielką efektywnością. Ta efektywność to jest od 5 do 12%, różne źródła różnie podają. Natomiast psy w ogóle nie mają takich mechanizmów, nie mają takich szlaków metabolicznych, odpowiednich enzymów, które mogłyby przekształcać kwasy ALA w kwasy DHA i EPA. W skrócie, jeżeli podajemy psu oleje roślinne, to go tak naprawdę od środka zatruwamy. Kwas tłuszczowy ALA w organizmie psa pod wpływem przemian powoduje wytwarzanie dużych ilości wolnych rodników. No i to jest to, czego my w organizmie nie chcemy, tak? Bardzo zwracamy uwagę na to w żywieniu swoim, jak i mam nadzieję też zwracacie na to uwagę w żywieniu swojego psa, żeby dostarczać mu jak najwięcej pokarmów o działaniu antyoksydacyjnym. Substancje o działaniu antyoksydacyjnym mają działanie przeciwnowotworowe, przeciwzapalne, neuroprotekcyjne, no generalnie samo dobro, bo właśnie unieszkodliwiają wolne rodniki, no więc właśnie my tych wolnych rodników, tego stresu oksydacyjnego chcemy jak najmniej, a podając psu tłuszcze roślinne, no właśnie zalewamy tak naprawdę organizm od środka tymi wolnymi rodnikami, więc tego nie róbcie. No dobrze, to teraz, żeby usystematyzować wiedzę, omówimy sobie dokładne działanie kwasów omega-3. Tak jak wspomniałam na początku, kwasy omega-3 budują błony komórkowe, więc tak naprawdę wpływają na cały nasz organizm, ale tutaj szczególnie musimy uwzględnić wpływ kwasów omega-3 na układ nerwowy. Suplementacja kwasów omega-3 jest bardzo wskazana u szczeniąt, ponieważ kwasy omega-3 są niezbędne do rozwoju i prawidłowego funkcjonowania całego układu nerwowego. Wysokie poziomy kwasów omega-3 wpływają też na lepszą pamięć, lepszą koncentrację i wyższą inteligencję. Co ciekawe, przeprowadzono trochę badań na temat wpływu kwasów omega-3 na zachowanie psów. I okazało się, że zwierzęta, które mają problemy z agresją albo popadają w takie stany depresyjne albo są lękliwe, mają obniżone stężenie kwasów omega-3. Tak jak już wspomniałam, kwasy omega-3 są niezbędne do prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego, dlatego są polecane dla seniorków. Więc jak widzicie, grupy psów, dla których jest polecana suplementacja kwasów omega-3, to głównie szczenięta i seniorzy, ale biorąc pod uwagę te wszystkie dobroczynne korzyści kwasów omega-3, tak naprawdę każdy pies powinien mieć je suplementowane. Co bardzo ważne, kwasy omega-3 możecie dodawać do suchych karm, do mokrych karm, są też obowiązkowym suplementem w diecie BARF.
Więc jest to tak naprawdę dodatek żywieniowy dla każdego psa. Jest kilka rzeczy, na które trzeba uważać. Jeżeli wasz pies ma problemy z krzepliwością, trzustką lub wątrobą, to przed wprowadzeniem suplementacji kwasów omega-3 porozmawiajcie z lekarzem weterynarii, czy to na pewno dobry sposób i jak bezpiecznie to zrobić. Dodatkowo, jeżeli wasz pies ma zaplanowany jakiś zabieg chirurgiczny, to przed, jak i po takim zabiegu nie suplementujemy kwasów omega-3, ponieważ one delikatnie rozrzedzają krew. Wracając do działania kwasów omega-3, mają one też działanie przeciwzapalne, co jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ takie przewlekłe stany zapalne są początkiem wielu różnych chorób. I na przykład jeżeli wasz pies ma problemy ze stawami, to suplementacja kwasów omega-3 może być bardzo pomocna. Kwasy omega-3 mają też działanie przeciwnowotworowe, wspomagają walkę z alergiami, wzmacniają również odporność. Mają też bardzo pozytywny wpływ na pracę serca i całego układu krążenia. No i kolejna rzecz, taka już widoczna z zewnątrz, to bardzo poprawiają stan sierści i skóry psa. Jeżeli wasz pies ma jakiś łupież, wypryski, matową sierść, taką łamliwą sierść, to tutaj warto wprowadzić kwas omega-3, bo oprócz tego działania prozdrowotnego na to wszystko, co się dzieje w środku organizmu psa, to też będziecie mieć efekt po prostu taki wizualny. Skóra i sierść będzie po prostu dużo zdrowsza. Ze względu na poprawę funkcjonowania układu nerwowego, już tak naprawdę to jest dosyć rutynowe, żeby psiakom, które mają problemy z lękliwością, z agresją, właśnie wprowadzić suplement kwasów omega-3. Oczywiście nie jest to rzecz, która zastąpi pracę behawioralną, natomiast jest to jedna z rzeczy, która tą pracę behawioralną może ułatwić. No dobrze, to teraz przejdziemy do suplementów kwasów omega-3 dla psów. Jeżeli chodzi o pozyskiwanie kwasów omega-3, no nie jest to tania sprawa, więc i produkty nie są tanie. Jeżeli widzicie jakieś super promocje na litr oleju za 19,99, to naprawdę lepiej tego nie kupować, bo możecie więcej szkody wyrządzić swojemu psu niż pożytku. Taki olej może być zanieczyszczony jakimiś toksynami, metalami ciężkimi, może być już utleniony, więc lepiej czegoś takiego nie podawać. Te produkty są bardzo delikatne, one się łatwo utleniają, więc jeżeli widzicie gdzieś na jakiejś wystawie w przezroczystej butelce olej z łososia, który jest lekko żółty albo taki słomkowy i właśnie ma niską cenę, naprawdę lepiej tego nie kupować. Też dobrze jest kupować dosyć małe opakowania tych suplementów, ponieważ one po otwarciu zaczynają się powoli utleniać, dlatego kupujcie raczej takie ilości, które zużyjecie w ciągu 2-4 tygodni i trzymajcie je w lodówce. Najlepiej, jeżeli te produkty będą przechowywane w szklanych, ciemnych butelkach. Jeżeli chodzi o konkretne produkty, Tutaj właśnie mam z pokusy taki olej omega-3 i jest to olej z dziko żyjących morskich ryb dla psów i kotów. Tutaj mamy też bardzo ważne informacje. Surowiec certyfikowany, przebadany w akredytowanym laboratorium. Specjalna butelka z fioletowego szkła zapewnia maksymalną trwałość i zachowanie wszelkich walorów produktów. Mamy też dokładne informacje, z jakich gatunków ryb jest pozyskiwany ten olej oraz mamy rozpisane tutaj zawartość EPA i DHA, więc generalnie im więcej jest szczegółów, im więcej jest informacji na etykiecie, tym lepiej. Jeżeli macie tylko informację olej rybi, no to widocznie producent nie ma się za bardzo czym chwalić. Więc na takie produkty, gdzie jest bardzo mało informacji, gdzie butelka jest przezroczysta, najgorzej jeszcze jak jest plastikowa i przezroczysta, no do tego lepiej nie stosować. Bardzo dużym plusem tych suplementów kwasów omega-3 jest to, że są bardzo smakowite i po prostu same w sobie są chętnie zjadane, nie trzeba ich specjalnie z niczym mieszać, a nawet wymieszane z karmą poprawiają jej smakowitość. Więc to jest na plus, nie trzeba jakoś kombinować, żeby psu wprowadzić do diety taki suplement. Jeżeli chodzi o dawkowanie kwasów omega-3 dla psów, przyjmuje się, że jest to 50 do 220 mg na kilogram masy ciała psa. Też na opakowaniu macie takie uproszczone dawkowanie i jest ile pompek trzeba podać na ileś tam kilogramów masy ciała psa. Też mamy tutaj miejsce pochodzenia surowca, Islandia. Czy widzicie, jest sporo szczegółów. Kolejnym takim suplementem kwasów omega-3, nieco droższym, jest olej z kryla. Olej z kryla jest bardzo wartościowy, ponieważ kwasów omega-3 zawiera też bardzo silne przeciwutleniacze, w tym astaksantynę, więc ma silne, silne działanie prozdrowotne, jeszcze silniejsze niż taki klasyczny olej omega-3. Też jest pomocny, jeżeli pies ma uczulenie na ryby, no to wtedy tutaj kryl to nie ryba. To są takie malutkie organizmy, które zamieszkują ocean, więc to nie jest ryba. Jeżeli pies ma uczulenie na rybę, to właśnie możemy wtedy podawać olej z kryla i w ten sposób uzupełniać kwasy omega-3. Też przez to, że kryl jest na dole łańcucha pokarmowego, tak jak Wam wspomniałam, to są niewielkie organizmy. Ten kryl antarktyczny, on dorasta do 6 cm długości, więc jest to początek łańcucha pokarmowego, więc jest stosunkowo wolny od zanieczyszczeń, od toksyn, metali ciężkich. Natomiast jeżeli chodzi o te oleje z ryb, oleje na przykład z łososia, to uważajcie, bo właśnie te tanie oleje, takie jakieś jasno-żółte za niewielkie pieniądze, one właśnie no niestety mogą być zanieczyszczone. Tutaj jeżeli chodzi o ten kryl, no to właśnie jest to produkt po prostu bezpieczniejszy. Tutaj mamy kraj pochodzenia Norwegia. Pozyskiwany jest ze zrównoważonych połowów, certyfikat MSC na Oceanie Antarktycznym. No jakby no mamy szczegóły, mamy też oczywiście rozpisany skład analityczny oraz dawkowanie. Mam tutaj jeszcze kolejny olej, ale o nim troszeczkę więcej w innym odcinku. To jest tran. I tran rzeczywiście w niewielkim stopniu, ale suplementuje kwas omega-3, natomiast głównie wprowadza się go do diety, żeby uzupełnić witaminy rozpuszczalne w tłuszczach. I witamina D, witamina A, one podawane w nadmiarze stają się toksyczne i niebezpieczne, więc tran nie może być jedynym suplementem kwasów omega-3, ponieważ zawiera zbyt duże ilości tych witamin. Jeżeli tylko tym chcielibyśmy suplementować kwas omega-3, to żeby pokryć zapotrzebowanie na kwas omega-3, podamy zbyt dużo witaminy D czy witaminy A i robi się problem. Więc tu Wam jakby pokazuję, że jest coś takiego, są takie produkty, mamy tran, natomiast nie jest to stricte suplement do uzupełnienia kwasów omega-3. Tran podajemy, żeby uzupełnić witaminę A, witaminę D. Więc tutaj uważajcie, bo chcąc tym produktem suplementować kwas omega-3, możecie po prostu wyrządzić szkody w organizmie psa. Więcej o tranie, o witaminie D będzie w jakimś osobnym odcinku. I mamy jeszcze jeden suplement, to już jest olej tylko z łososia, bo ten olej omega-3 to był olej z różnych ryb, natomiast tutaj mamy w 100% olej z łososia. Co ważne, mamy informację, parametry wartości dioksyn, metali ciężkich, PCB są zgodne z normami Unii Europejskiej dla produktów przeznaczenia spożywczego. Więc tutaj też mamy produkt bezpieczny, wolny od zanieczyszczeń i ten akurat olej jest w plastikowej butelce, więc jeżeli byście się zastanawiali między tym olejem a tym omega-3, który wcześniej pokazywałam, to ja bym jednak bardziej polecała ten omega-3. Ten olej także należy trzymać w lodówce i tak naprawdę jak najszybciej spożyć. No, żaden z tych produktów nie powinien stać, nie wiem, pół roku czy rok w domu, po prostu to się utleni i wtedy zamiast takich właściwości prozdrowotnych, no, ma właściwości wręcz przeciwne i może po prostu szkodzić. Kwasy omega-3 są wrażliwe na wysoką temperaturę, więc w trakcie na przykład powstawania suchej karmy, czy także mokrej karmy, takiej konserwowej, te kwasy po prostu się utleniają. Więc to jeszcze raz podkreślę, że jeżeli karmicie swojego psa suchą karmą, to jak najbardziej możecie takie suplementy wprowadzić. Suplement kwasów omega-3 jest też podstawowym, obowiązkowym suplementem w diecie BARF. Ze względu na współpracę z firmą Pokusa mam też dla Was kod zniżkowy. Korzystajcie! Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was pomocny. Już wiecie, co to są kwasy omega-3, jakie mają działanie i w jaki sposób je suplementować. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrybujcie kanał. Zapraszam Was też na Instagram Psi Głos, wpadajcie również na moją stronę www.psiglos.pl, gdzie znajdziecie różne kursy, webinary, a także możliwość nawiązania współpracy indywidualnej. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!